Agnieszka Woźniak-Starak ujawniła prawdę o utracie ciąży. To powiedziała. Agnieszka Woźniak-Starak odsłania najbardziej intymne szczegóły swojego życia. Dwukrotnie straciła ciążę, jedno z dzieci miało wadę genetyczną. Jednak jej późniejsze słowa o poronieniach kompletnie zmieniają perspektywę. Musisz to usłyszeć. Agnieszka Woźniak-Starak, kariera. Są w polskiej telewizji postacie, które co jakiś czas znikają, by za moment pojawić się z nową energią i w nowym miejscu. Agnieszka Woźniak-Starak zdecydowanie należy do tego grona. Jej kariera to nie prosta droga, ale seria etapowych zmian i strategicznych przejść, które budowały jej pozycję w mediach przez ponad dwie dekady. Zaczęła od radia, co w tamtych czasach było świetną szkołą dykcji i kontaktu z widzem. W latach 2003 do 2004 współpracowała z radiową Jedynką, prowadząc Obudź się. Radio było jednak tylko przystankiem przed poważniejszymi wyzwaniami. Szybko trafiła do telewizji polskiej. Tam, między 2003 a 2012 rokiem, ugruntowała swoją pozycję. Nie tylko prowadziła Teleexpress i Pytanie na śniadanie, ale także była gospodynią oprawy dnia w TVP1 oraz prowadziła duży format, jakim była kawa czy herbata. W tym czasie zyskała rozpoznawalność i status poważnej dziennikarki. Co ciekawe, w środku tej telewizyjnej dekady znalazła jeszcze czas na powrót do radia i na eksperymenty z prasą, zostając redaktorką naczelną magazynu E! Stilo i prowadząc audycję Zwolnienie z WF-u w SC Rok z Kubą Wojewódzkim. To pokazuje jej potrzebę ciągłej, różnorodnej aktywności. Dalsza kariera Agnieszki Woźniak-Starak. Kluczowy moment nadszedł w latach 2013 do 2019, kiedy to Agnieszka Woźniak-Starak przeszła do grupy TVN. To był okres jej prawdziwego rozkwitu w świecie rozrywki. Prowadziła najważniejsze programy śniadaniowe, jak Dzień Dobry TVN, ale też bardziej dynamiczne formaty, które wymagały od niej ciętego języka i szybkiej reakcji, na językach, Aplauz, Aplauz, czy survivalowy Ameryka Express. Stała się twarzą stacji, symbolem nowoczesnej, wygadanej prezenterki. Później przyszedł czas na Big Brother Arena, co tylko potwierdzało jej wszechstronność.
W 2019 roku, po śmierci męża, nadeszła konieczna przerwa. Życie publiczne ustąpiło miejsca żałobie, a media straciły jedną ze swoich najważniejszych twarzy na kilka miesięcy. Powrót w marcu 2020 roku był stopniowy, najpierw audycja radiowa Life Balance w Newonce.Radio, a potem ponowne wejście do Dzień Dobry TVN, gdzie pracowała do 2023 roku. Ostatnie lata przyniosły kolejne duże decyzje. W 2024 roku współprowadziła popularny Mam Talent oraz Onet Rano. A w czerwcu 2025 roku, po 12 latach, poinformowała o zakończeniu współpracy z TVN. Jej kariera to nieustanne poszukiwanie nowych wyzwań i unikanie wpadania w rutynę. Jest to z pewnością dowód na to, że w mediach trzeba mieć odwagę, by zmieniać otoczenie i nie bać się ryzyka.